Cześć, tutaj Leszek, prowadzę bloga Elektryczny Dom. Dzisiaj o przedzwanianiu przewodów, ja to tak mówię, tak potocznie w slangu, lub identyfikacji. Musimy się posłużyć w tym celu miernikiem wychyłowym nastawionym na ohmy lub zwykłym miernikiem takim, który ma funkcję buz, czyli brzęczka. Ja tutaj takiego nie mam, niektóre takie mają. Radzę dlatego takie tańsze mierniki kupować z takim brzęczkiem buz. Właśnie one służą do identyfikacji. Ja tylko pokażę tak z góry, o, że to takie mierniki to mają głośniczek namalowany. Ja tutaj tego nie ma, żeby was nie wprowadzać, to nie pokazuję go. Lub miernikiem zwykłym wychyłowym lub jakimś innym takim buczkiem, latareczką znaczy się nie latarką, tylko baterią z żarówką, no czy innym takim urządzeniem, które po prostu pozwoli nam identyfikację. Ja tutaj mam, dajmy na to, zwykły miernik, o, wychyłowy, on pozwala zidentyfikować, zobaczcie, ohmy, czyli żarówka, ta wskazówka się wychyla i do tego celu jeszcze muszę mieć jakiś długi przewód, który będzie nam zwierał obwód. Tutaj zwykłą linką się posłużę, taką, zobaczcie, długim przewodem, kilka metrów, 5 metrów, czyli ten przewód będzie znany, przez niego popłynie nasz ten prąd minimalny z bateryjki. No i drugi, który będziemy identyfikować. Niestety jest to najbezpieczniejsza metoda identyfikacji, czyli przedzwanianie, bo inne są już takie, że musimy po prostu wpuścić napięcie 220, co jest oczywiście bardzo niebezpieczne. Czyli musimy to jednak zrobić za pomocą bateryjki, żaróweczki, miernika wychyłowego lub miernika takiego cyfrowego z funkcją buczka. Co będziemy identyfikować? Identyfikować będziemy przewody wychodzące tutaj z puszki, który jest który, i przewody będące tutaj. O, który jest który w kostce na górze wychodzące do żarówki. Co robimy w tym celu? Wyłączamy przede wszystkim nasze światło, korki czy bezpieczniki, które odpowiadają za światło.
Po odłączeniu tych bezpieczników sprawdzamy jeszcze raz, czy jest jakaś faza w danym przewodzie. O, za pomocą neonówki. Dla pewności nie ma fazy. Ja wiem, że tutaj nie ma, ale wy sprawdzajcie każdy przewód. Nie ma nic. O. I co robimy? Tutaj nie ma żadnej fazy. Musimy po prostu ten przewód wolny, o, który ja mam tutaj umieścić, czyli zewrzeć, jak gdyby. Umieszczamy tutaj wolny nasz przewód. Odizolowana końcówka. Może za mało, więcej odizoluję i musimy ją tutaj połączyć. Czyli po upewnieniu się, że nie ma tutaj żadnego fazy, żadnego prądu, po wyłączeniu bezpieczników, najlepiej to robić, podkręcamy, tutaj łączymy naszą linkę, bo to jest akurat linka do tego przewodu. Drugą stronę podłączamy do miernika. Proszę bardzo, podłączamy do miernika. Ja to podłączę do końcówki miernika. Podłączyłem tutaj do końcówki miernika i teraz mamy już jedną część i drugą stroną będziemy szukali tego przewodu w puszce, w gniazdku. I drugą stroną końcówki badamy, gdzie jest dany przewód w puszce. Tu będzie wychył, wtedy to będzie ten przewód. Tutaj nie. Teraz dalej.
Poniżej. Dotykam. Nie ma. Pokaż na mierniku, bo mi żona pomaga. Nie ma. I o, jest wychył. Czyli to jest ten przewód. Zidentyfikowaliśmy jeden przewód. O, jest. Czyli to jest ten przewód.
Czyli zamknął się układ. Już wezmę. To jest ten przewód. O. Czyli w ten sposób identyfikujemy przewody. Mamy tutaj przewód, on idzie bez prądu, z puszki, z gniazdka. Zobaczcie, miernik. Jedna strona jest miernika do poszukiwania przewodu, końcówka, a druga strona jest połączona z drugim końcówką miernika tutaj, przewodem, zobaczcie, i ten przewód idzie aż
do żarówki. Czyli ten przewód żeśmy już odnaleźli.
Pozostałe przewody Robimy podobnie, żeby zidentyfikować, czyli identyfikujemy następny i następny. Nie będę tego już pokazywał. Robi się to właśnie w ten sposób. Odłączamy prąd, odłączamy wszystkie przewody, podłączamy tutaj wolny przewód musimy mieć i jakiś identyfikator, czyli miernik wychyłowy lub elektroniczny z końcówką taką brzęczącą lub żaróweczkę z bateryjką. W ten sposób musimy szukać przewodów.